Dlaczego nie podróżować w kosmos windą? To mogłoby być tańsze niż rakiety. Może to brzmieć dziwnie, ale takie pomysły faktycznie się pojawiły. W swoich książkach opisuje je na przykład wizjoner A C Clarke, gdzie na Ziemi znajdowały się cztery wieże orbitalne. Jednak, aby zrealizować taki pomysł, nie mamy materiałów na linę, która by taki windę ciągnęła. Każda lina ma tak zwaną długość zerwania, a jeśli ją przekroczy, pęka pod własnym ciężarem. Najlepsze liny obecnie mają maksymalnie trzysta kilometrów. Aby to jednak zadziałało, stacja docelowa musiałaby znajdować się na orbicie geostacjonarnej na wysokości trzydzieści siedem tysięcy kilometrów nad równikiem. Być może jednak doczekamy się tego w przyszłości. Elon Musk lub podobny szaleniec mógłby spróbować podobnego projektu.